I nieprzypadkowo zaprosiłem Ryszarda do wzięcia udziału w tym programie, no bo jest to rocznica Wyścigu Pokoju. Pierwszy Wyścig Pokoju rozegrano w 1948 roku i on się odbywał na trasie Warszawa-Praga i Praga-Warszawa. Praga-Warszawa i wtedy nikt nie myślał jeszcze o tym, że stolica Niemiec też będzie podłączona do tego cyklu. Ryszardzie, miło mi bardzo. 4 razy Ryszard Szurkowski wygrał Wyścig Pokoju. Chciałbym, żebyś mi dzisiaj tak króciutko przypominał o tych wszystkich swoich sukcesach i o jedynym wyścigu, którego właściwie nie wygrałeś. To był wyścig w 72 roku i jeden pierwszy w 69, no ale wtedy nikt nie liczył, że wygrasz.
No nie, nie pierwszy wyścig.
Wtedy zająłeś drugie miejsce i przegrałeś ten wyścig nieznacznie z Francuzem Jean-Pierre Danguillaume.
Wtedy cały wyścig był ustawiony pod Janka Magierę
Ten z 69 roku.
69. Były 3 etapy jazdy na czas, z czego najkrótszy miał 44, a najdłuższy 56.
I Magiera był wielkim mistrzem w tym.
I Magiera był mistrzem jazdy na czas i czasówkami miał wygrać wyścig, ale zanim były czasówki, właściwie po pierwszej czasówce jeszcze było wszystko dobrze, ale przed etap Szklarska Poręba, Wrocław, przez wszystkie nasze góry i 100 kilometrów czeskich gór, bo wtedy nas nie wpuszczono głębiej, tylko tak zahaczyliśmy pogranicze, bo po 68 roku tam stały jeszcze różnego rodzaju wojska i
No i co tam się stało? Mhm. A bo to był po 68 roku. To wtedy co kibice się odwracali nie przez...
no gwizdali jak przejeżdżaliśmy, tak.
Aha.
Z fabryk tam wychylali się gdzieś tam z jakichś zakładów pracy i dostawaliśmy nie brawa, a gwizdy.
A. Mhm. Gwizdy.
Ale no i właśnie na tym etapie Jan poległ, stracił tam grubo ponad 10 minut, no i właściwie wszystkie szanse na jego zwycięstwo poległy, a ja tymczasem jechałem równo z etapu na etap, powiedziałbym lepiej.
Mhm.
No i raptem stałem się liderem w polskiej drużynie.
Okazało się, że możesz wygrać wyścig.
No tak, ale na etapie Wrocław-Poznań, kiedy ten Francuz Danguillon, który potem wygrał wyścig, jechał około 3 minuty z tyłu,
No.
to nasz trener Łasak, nieżyjący, domówił się <clears throat> z trenerem francuskim, że odpuszczą Francuza, który wygra etap, a za to jak przyjedziemy do Francji, dostaniemy lepsze warunki bytowe tam na jakichś kolejnych wyścigach.
Ubronem. To patrz, ładne uzgodnienia były.
I odpuściliśmy Francuza, który gdzieś tam w okolicach Środy Wielkopolskiej odskoczył. Grupa zwolniła, z tyłu grupa doszła, dojechał ten Francuz, który potem się okazało był w jeździe na czas jeszcze lepszy niż Jan Magiera, niż wtedy Uwe Peschel, który był też świetnym czasowcem, tak, Niemiec.
Niemiec, który był bardzo dobry. Mhm.
I bonifikatę za zwycięstwo na tym ostatnim 56-kilometrowym etapie jazdy na czas.
No i ty przegrałeś o ile? O 40 parę sekund, tak?
Spowodowało, że 42 sekundy, głównie jazdą na czas, może nie tyle słabą jazdą, co tym, że miałem defekt. Teraz każdy zawodnik ma przygotowany dla poszczególnego zawodnika rower, dopasowany, taki jakim jeździ.
A wtedy co?
A wtedy były dwa rowery, jeden duży, drugi mały. No i jakimś cudem za mną, jako techniczny, jechał ten duży rower. No i wtedy się zaczęło.
Aha, a ty potrzebowałeś mały.
A ja potrzebowałem ten mały, ten o niskiej ramie.
Tak.
I wtedy się zaczęły kombinacje, szukanie klucza, spuszczanie siodełka, a czas leciał.